Dzień dobry, dzień dobry widzowie. Dzisiaj jedziemy do pani Karmelarz z Wrocławia do Opola. Godzinę się jedzie, już mamy tutaj 30 minut. Pamiętajcie, trzeba zasubskrybujcie i dajcie lajka, jeśli chcecie zobaczyć panią Karmelarz. Będziemy na warsztatach, zobaczymy, ile nam się lizaków z karmelu uda zrobić. Pamiętajcie, dajcie suba. Pa!
Robimy jak wujka, tak?
O, takie coś robimy. Zobaczcie. Utnę sobie na górze, zobaczymy, czy nie pęknie, bo to jest mega kruche. Jest, udało się. I kruszymy.
A ja wuj... Jak?
Jest. Gotuję o barwniki. Zobaczymy, czy wiecie, z czego są zrobione barwniki. Pierwszy kolor niech będzie pomarańczowy. Kto ma pomysł na pomarańczowy?
Z pomarańczy.
A może jakieś warzywo?
Marchewka.
Marchewka. Dobra. A czarny?
Czarny bez.
Czarny bez? Nie. To nie to.
Czarna pożyczka.
Nie warzywo.
Węgiel.
Węgiel. A czy to taki węgiel, słuchajcie, jak dajemy do grilla? Nie.
Nie.
To kojarzycie na pewno czarny. To utnę troszeczkę z tej masy takich ciepłych cukierków, żebyście sobie spróbowali takiej ciepłej masy. Jedyne co, to uważajcie, nie gryźcie, bo <laughs> wam się zęby skleją, dobra? Więc po prostu dajemy sobie do buzi, czekamy, aż się rozpuści ten cukierek. Jak wam się zęby skleją, no cóż, w szkole pewnie będą zadowoleni, że jak skleicie sobie buzię, ale to nie jest aż tak fajnie, że tak długo będziecie mieć sklejone, bo to się rozpuszcza, to jest cukier, nie? Więc na długo wam się te zęby nie skleją.
Bałwanek. Tak wygląda efekt końcowy, ale jeszcze czekajcie, to jeszcze nie koniec. Widzimy się za chwilę. Czy pani ciężko obraca karmel na tym haku?
Na tym haku, co jest tam, czy ciężko mi się tam na powietrze to ma?
No tak.
No teraz już jest ok, ale jak zaczynałam, to miałam zakwasy i nie było tak łatwo, więc no powiem Ci tak, dla tych, co pierwszy raz, to jest trudno, ale teraz już łatwiej.
Jaki jest pani ulubiony smak z cukierków?
Do widzenia. To akurat proste, porzeczka, mango, marakuja i limonka, czyli takie bardziej kwaśne.
A co pani woli robić, lizaki czy cukierki?
Ja wolę robić cukierki i też robię na co dzień cukierki, lizaki robi pani Ania, a łyżeczki robi jej pani Monia.
Okej.
Coś jeszcze? To wszystko?
Nie, to wszystko.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dzień dobry, dzień dobry widzowie. Tutaj już jest akurat koniec odcinka. Jeśli pani Karmelarz to ogląda, no to brawa dla pani, no bo nas pani tutaj zaprosiła. Pamiętajcie, trzeba wejść na candyworld.pl, też zostawić pani Karmelarz lajka. No i też te cukiereczki kupione. I widzimy się do następnego. Pa!